Witam wszystkich w sklepie E B M I A kropka P L, elementy budowy maszyn i automatyki. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować moduł Kanthala. Moduł Kanthal po zakupie otrzymujemy go w tej formie. Wewnątrz znajdziemy instrukcję obsługi oraz konfiguracji modułu i podłączenia, jak również sam moduł. Sam moduł jest to urządzenie do regulacji temperatury drutu kanthal. Za pomocą zmiany napięcia na drucie regulujemy temperaturę tego drutu. Moduł Kanthal jest oparty o tranzystor MOSFETowy, który jest regulowany za pomocą sygnału P W M z programu sterującego, na przykład Mach trzy. Czyli za pomocą programu możemy zmieniać temperaturę drutu oporowego, przykładowo w styroploterach. Moduł posiada pięć pinów, wejście sygnału sterującego, masa, wyjście na drut, masa układu logiki i zasilanie modułu tutaj części logicznej. Natomiast samą podłączenie i konfigurację też modułu znajdziemy na stronie E B M I A, czyli wchodzimy na stronę E B M I A, wybieramy kategorię sterowanie maszyn C N C, płyty główne sterowników. I tutaj szukamy naszego modułu. Moduł Kanthal, regulator temperatury drutu do Mach trzy. Przechodzimy do zakładki pliki do pobrania i klikamy pobierz. Natomiast na stronie czwartej znajdziemy schemat podłączenia naszego modułu. Ja już tutaj uprzednio w sposób analogiczny, zgodnie ze schematem, podłączyłem ten moduł, wykorzystując tutaj otwory montażowe, które służą do montowania dodatkowych rozszerzeń w płycie S S K M B dwa, zasilacz M Z myślnik zero dwa oraz sam transformator, który zasila mi tutaj układ mojego drutu oporowego. Natomiast zamiast drutu oporowego zastosowałem kontrolkę L E D, aby Państwo widzieli, w jaki sposób zmienia się napięcie na wyjściu. Pin wejściowy sygnału sterującego modułu podłączyłem do pinu K H out w płycie S S K M B dwa. Masę M Z zero dwa podłączyłem tutaj do pinu G N D. Natomiast K N T, czyli tutaj drut, wyjście na drut, podłączyłem kontrolkę. Drugi biegun kontrolki podłączyłem do plusa zasilacza M Z zero dwa. No i zasilanie samej części logi-, logicznej, że tak powiem, modułu podłączyłem do płyty S S K M B dwa, tutaj wykorzystując napięcie dwanaście woltów. Konfiguracja modułu w programie Mach. Konfiguracja modułu w programie Mach naprawdę jest banalnie prosta. Musimy tak naprawdę skonfigurować trzy rzeczy. Pierwszą rzeczą, jaką musimy skonfigurować, to tutaj wchodzimy w ustawienia, porty i piny, ustawienia wrzeciona i tutaj musimy mieć załączone użyj wyjścia silnika wrzeciona, jak również musimy mieć zaznaczone sterowanie P W M. Częstotliwość P W M. Częstotliwość P W M jest to częstotliwość sygnału nośnego do sterowania tutaj tranzystorem mosfetowym. Ja tutaj wpisałem sześćdziesiąt herców z tego względu, że jakbym wpisał mniejszą częstotliwość, to po prostu byśmy zaobserwowali zjawisko migania tej kontrolki. U mnie przy sześćdziesięciu hercach po prostu ta kontrolka płynnie jest regulowana. To jest pierwsza rzecz, czyli tutaj ustawienia wrzeciona musimy skonfigurować, sterowanie wrze-, wrzeciona. Kolejna rzecz jest to wyjścia silników. Tutaj musimy mieć załączony pin spindle, step pin czternasty, to jest pin tutaj nasz K H out w M B dwa. Step low active musimy mieć zaznaczone na zielono, z tego względu, że moduł Kanthal jest sterowany impulsem niskim. I step port pierwszy. Zastosuj OK. Ostatnia rzecz, jaka nam została do skonfigurowania, są to przełożenia. Wchodzimy w ustawienia, przełożenia i tutaj mamy prędkość minimalna, prędkość maksymalna. Tak naprawdę jest to skala, na jakiej będziemy pracować. To tutaj użytkownik decyduje, w jaki sposób ma być wyskalowany ten moduł. Możemy tutaj na przykład wpisać stopnie maksymalne, minimalne i w tej skali pracować. Ja tutaj wyskaku-, wyskaluję na procenty, czyli prędkość maksymalna wpiszę sto, czyli to będzie moje sto procent, prędkość minimalna zero, zero procent. Klikam OK. No i sprawdźmy, sprawdźmy w tym momencie, czy nasz moduł działa. Włączam zasilanie układu. <clears throat> Resetuję układ. Tu mam wpisane sto procent. Czyli w tym momencie, jak włączę wrzeciono, to powinno być maksymalne napięcie na wyjściu modułu. I kontrolka się zapaliła. Tak? Natomiast suwakiem tutaj obok reguluję napięcie wyjściowe. Kontrolka powinna mi się ściemniać. I w ten sposób Za pomocą modułu Kanthal reguluję napięciem wyjściowym, a jakbym miał drut kanthal, to bym zmieniał w ten sposób temperaturę drutu. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików.